Wyposażyłem się już w taki pojemniczek dość spory, z racji tego, że jest to dość duży indyjski pająk. Zwłaszcza, że no to jest samica i no myślę, że będzie się mimo wszystko próbowała stawiać, bo to są pająki, które raczej przejawiają agresję, ale za to nadawają się też do hodowli grupowej. Zatem co? Czas złapać tą paniusię. Oj, tak jak mówiłem, mam tutaj taki dość spory pojemniczek. Zabieg jest ogólnie dość prosty, to trzeba to zrobić szybko, sprawnie i konkretnie. O, proszę, przyciskamy takiego pajączka, uważamy, żeby nie poodcinać jego odnóży. Ja sobie tylko tutaj zakrywam. Tak jak mówiłem, no ten sposób to jest taki, że tak powiem, ograniczenie kontaktu fizycznego z takim niebezpiecznym stworzeniem. I ja po prostu sobie wrzucam tutaj pokryweczkę od tego pojemnika, delikatnie staram się pajączka nakierować, tak żeby mi oczywiście nie zwiał, bo to jest, pamiętajmy, to nie jest zabawka. To jest bardzo groźne stworzenie, które może nam zrobić krzywdę. Oj, złapałem. Momencik, ja sobie tylko to pudełeczko zamknę, żeby ten stworek mój mi nie uciekł. I teraz zobaczcie sami, jaki to jest wielki pająk. To jest właśnie samica, o której mówiłem. To są nadrzewne indyjskie pająki. Dorastają do no, nawet 170-180 mm ciała samice. Samce myślę, że no, do 60 mm, ale no zobaczcie sami, jakie to jest wielkie stworzenie jak na pająka. W takim razie co? Postanowiłem też zrobić Wam małe takie wizualne porównanie. Ja aktualnie posiadam trzy osobniki właśnie tego gatunku, trzymam je razem. No będą od dziś razem w zasadzie, wszystkie trzy. Ale spotkała mnie też niespodzianka, bo właśnie podczas odławiania samców okazało się, że jeden z nich jest samicą. Co mnie po prostu bardzo zdziwiło i tak jak wspomniałem wcześniej, no, nagrywam ten odcinek, bo dla mnie też jest to mega niespodzianką. I co dalej? Skoro mamy już tutaj odłowione pajączki, tak jak mówiłem, zrobię Wam małe wizualne porównanie. To jest samica, a to jest samiec. Zobaczcie sami, no jest naprawdę, jest mega różnica. Samiec jest o wiele mniejszy. Pokażę Wam jeszcze drugą samiczkę, która <laughs> rzekomo była samcem. Nabyłem ją ogólnie przez Allegro na stronie z firmy Hobby Shop. Proszę. Zobaczcie sami, to rzekomo był samiec.
A okazało się, że mam dwie piękne, duże samice. W związku z czym ja teraz znikam na chwilkę i wracam do Was z wystrojem czystego terrarium dla tej grupóweczki.